Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania przepięknej modlitwy. Panie Jezu, dziękuję Ci za wszystkie dary, którymi nas obdarzasz, za Twą opatrzność, która nad nami czuwa. Proszę, doprowadź nas do swojego Królestwa, a tu na ziemi racz Panie nadal zajmować się wszystkimi naszymi sprawami, naszymi radościami i problemami. Jezu, kocham Ciebie. Jezu, ufam Tobie. Twoja wola niech się stanie tak na ziemi, jak i w niebie. A kiedy świata koniec nastanie i przyjdziesz sądzić mnie z mojej winy, to błagam, oszczędź mnie wtedy, Panie, Boże jedyny. Sam wiesz najlepiej, mówić nie muszę. Pod krzyżem Twoim długo nie stałam. Co chwila grzechem plamiłam duszę, ale kochałam. Ty, który co dzień z miłości konasz, którego miłość stworzyła mnie święta, otwórz przede mną swoje ramiona i nie potępiaj. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę.